Uważaj. Tajna technika na przekonywanie. Metoda hotelowy boy. No błagam, bez podtekstów. Wyobraź sobie dwie sytuacje. Pierwsze, boy hotelowy przychodzi z gościem do pokoju i czeka przy wejściu, co oczywiście w wielu kulturach skutkuje tym, że dostaje napiwek. W drugim przypadku ten sam boy hotelowy wchodzi razem z klientem do pokoju, wnosi te walizki do środka, dodatkowo wykonuje jakieś czynności, na przykład rozsuwa zasłony, pokazuje, jak włączyć klimatyzację, jak korzystać z termostatu czy telewizji. I boy może też hotelowy zaproponować na przykład przyniesienie lodu, czy jakiś dodatkowy serwis, ale nawet skupiając się tylko na tym telewizorze, lodzie i <laughs> znowu te podteksty, ja już tego nie wytnę. Dostaję po prostu dwa razy wyższy napiwek. Nagrałem dla Ciebie kilkaset filmów o przekonywaniu, sprzedaży i negocjacjach. Cześć!